Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Skorpiony. Horoskop na czerwiec 2023 roku. Pół roku minęło. I co dla skorpionów? Góra. Góra to jest tak, to są urzędy, to są przedstawiciele prawa, to są sytuacje, które nie są lekkie. I tu trzeba sobie zawsze odpowiedzieć na pytanie, jaką pójdę drogą? Czy prosto przez szczyt, ale mogę tam wejść i potem, wiecie, im wyżej wejdziesz, tym z większej wysokości spadasz, tak? Czy wybiorę drogę dłuższą, ale mniej ryzykowną? Karta góry bardzo często stabilizuje, <laughs> pokazuje na przykład stabilnego partnera, no bo góra jest nie do ruszenia, prawda? Tak, czyli w pozytywie. To jest stabilizacja, ale też takie przygwożdżenie do jednego miejsca, do jednej osoby. Zobaczmy, co na to tarot, jak tutaj tarot odniesie się do tych dylematów, o których mówiłam, analizując kartę góry. Dla skorpionów wyzwanie to dziewiątka denarów. No jaki podobny ten dom do tej karty góry, prawda? Jakiś wysoki budynek może symbolizować. Faktycznie też może być dom po prostu. Jakąś drogę do domu dla niektórych. Wracać, nie wracać. Ciężkie sprawy takie domowe, a też może być obarczenie sprawami związanymi z domem. Co będzie zatem Wam pomagać? Arcykapłan. Siódemka buław. Król denarów. Teraz mi się kojarzy, że skorpion bardzo chce zatrzymać jakiś skarb. Co jest skarbem obojętnie? No może być osoba, może być miejsce, może być rzecz, tak? Skorpion, ja mam ten skarb, ja nie wypuszczę tego z rąk. I zmierzacie w prostej linii do kart Króla Denarów. A Król Denarów, jego grabie ewidentnie grabią do siebie. Dlatego tu właśnie mówię o tym posiadaniu, jakby zdaniem Skorpiona na własność i chęcią zatrzymania tego czegoś za wszelką cenę, nie wypuszczenia tego z rąk. Tylko że teraz ten proces, tak? Jak to zrobić, żeby nie wypuścić tego z rąk? Może symbolizować góra.
I arcykapłan, i góra, i jedno wspólne znaczenie to są urzędy, to są przepisy. No bo arcykapłan kieruje się jakimiś zasadami moralnymi, przepisami, prawda? To mogą być wszystkie osoby, które są mentorami w jakiejś dziedzinie. Czyli żeby nie wypuścić tego swojego skarbu z rąk, Skorpion powinien kierować się daleko posuniętą etyką. Powinien kierować się zasadami moralnymi i powinien kierować się prawem. Mimo że ta droga do osiągnięcia celu, nie wypuszczę skarbu z rąk, może być nieco dłuższa niż pójście na skróty. Czyli nie szanuję norm, nie szanuję prawa, nie słucham nikogo, idę na skróty. Ale tak jak powiedziałam, fajnie jest na skróty, tak? Męcząco, ale krótsza droga, tylko potem zejście trudniejsze. Do przeszłości odejdzie, karta siła mocy. Czyli, no tak, pokonywanie jakichś trudności i droga. Droga do pokonania. Sprawa nabiera tempa. Paź denarów. Skorpion w paziu denarów, a chce być królem. Zatem ma skarb, którego nie chce wypuścić, bo to pozwoli skorpionowi być właśnie tym królem denarów, nie? Okej. Tak. Kolejna interpretacja tych kart, moi drodzy, to sytuacje związkowe. Może chodzić o jakąś relację. Dwójka kielichów. I skorpion tkwiący, który nawiązał tę relację, prawda? Czuje, że to jest coś nowego w paziu denarów, coś stabilnego, ale bardzo nowego i chce, w tym przypadku tym skarbem będzie związek, druga osoba. Chce, żeby to partnerstwo było stałe i stabilne, prawda? Jak to zrobić? No, niektórzy, żeby razem zamieszkać, prawda, no to stwierdzą, dobra, oświadczę się, ożenię się, wyjdę za mąż. Może być też kwestia do decyzji, albo ta osoba, albo ta, prawda? W którą stronę iść. Coś trzeba zamknąć, żeby otworzyć coś nowego.
Ten proces decyzyjny, proces przechodzenia z jednej relacji w drugą, w karcie góry nie jest prosty. Natomiast widoki na uzyskanie stabilizacji finansowej, partnerskiej bardzo realne. Tu sporo zostało już zrobione. Obawiam się, że może Skorpion mieć takie poczucie, ja już nie mam siły, nie? Bo karta mocy tutaj. Ona odchodzi do przeszłości, czyli jakby brakuje siły motywacji. Więc może tę siłę i motywację znaleźć w postaci jakiegoś wsparcia. Jeśli ktoś wsparcia w postaci osoby i rozmów z tąże właśnie osobą, która będzie dla Was autorytetem moralnym, to ktoś chce iść do księdza, może iść. Ktoś ma, nie wiem, guru jakiegoś tam, no to niech się skonsultuje. Jeśli to nie chodzi o osobę, a chodzi o instytucję, no to zasięgnąć tutaj jakby informacji na temat wszelakiego typu prawideł prawnych. Masło maślane, ale o to mi chodzi, żeby nie robić niczego wbrew prawu, niczego wbrew zasadom obowiązującym. Zmieniacie partnerkę na drugą partnerkę, partnera na partnera drugiego, tak, obojętnie, to zróbcie to godnie. W tym całym zamieszaniu może być ważna również sprawa domu. Dobra, mam nowego partnera, partnerkę, ale gdzie ja będę mieszkać, nie? Może właśnie ten dom, to mieszkanie jest tym skarbem, którego nie chcecie wypuścić z rąk w czerwcu. Bo właśnie dziewiątka denarów, czyli karta obfitości finansowej, będzie Wam dawać poczucie stabilizacji finansowej, poczucie niezależności finansowej, poczucie posiadania, wzmocnienie tego poczucia, bo Wy sami siebie postrzegacie jako pazia denarów, nie? Jako osobę na początku drogi finansowej, która musi coś tam zdobywać, zagarniać dla siebie. Rada dla Was dwójka mieczy. Nie udawaj, że nie widzisz. Nie udawaj, że nie widzisz. Nie wahaj się. Bo dwójka mieczy to jest takie poczucie, w którą stronę nie pójdę, to jakby z mojego miejsca tu i teraz nie ma dobrych rozwiązań, nie ma dobrych dróg.
Natomiast dwójka mieczy jako rada mówi, no nie udawaj, że jednak tego, że nie widzisz, tak? Że cały czas tkwisz w tym jakimś czarnowidzeniu scenariuszy, obojętnie jakich, tylko w rydwanie trzymaj to swoje życie w ryzach, trzymaj partnerstwo, trzymaj pracę, trzymaj stan posiadania. Zdaj sobie z tego sprawę, że posiadasz skarb i tego broń. I tym optymistycznym akcentem kończę czytanie na czerwiec.